W starożytnej Grecji bóle głowy uważano za wyjątkowo poważne dolegliwości. Cierpiący na nie zwracali się o pomoc do Asklepiosa, boga medycyny. Jeśli jednak ból nie ustępował, lekarze stosowali jedną z najbardziej drastycznych metod – wiercenie otworu w czaszce, aby usunąć domniemane złe płyny z organizmu. Ta procedura, znana jako trepanacja, często kończyła się tragicznie. Na szczęście współczesna medycyna nie sięga po tak radykalne rozwiązania, choć nadal mamy wiele do odkrycia w kwestii przyczyn i leczenia bólu głowy. Obecnie naukowcy dzielą bóle głowy na dwa główne rodzaje – pierwotne i wtórne. Pierwotne nie są objawem żadnej innej choroby, stanowią samodzielną jednostkę. Warto jednak zacząć od tych drugich, ponieważ mamy na ich temat znacznie więcej wiedzy. Bóle wtórne są skutkiem innych problemów zdrowotnych, takich jak odwodnienie, nagły spadek poziomu kofeiny, urazy głowy i szyi, a nawet choroby serca. Lekarze wyróżnili ponad 150 ich rodzajów, a każdy ma inną przyczynę, objawy i sposoby leczenia. Przyjrzyjmy się jednej z najczęstszych sytuacji – bólowi głowy wynikającemu z infekcji zatok. Zatoki to układ jam powietrznych znajdujących się w obrębie czaszki, między innymi za czołem, nosem i policzkami. Gdy dojdzie do infekcji, układ odpornościowy uruchamia mechanizmy obronne. Podnosi temperaturę w zakażonym obszarze, by zwalczyć bakterie, co prowadzi do rozszerzenia naczyń krwionośnych i opuchlizny. Powiększone zatoki wywierają nacisk na naczynia krwionośne i nerwy, co uruchamia receptory bólowe zwane nocyceptorami. W odpowiedzi organizm uwalnia neuropeptydy, które dodatkowo rozszerzają naczynia w czaszce, powodując obrzęk i uczucie pulsującego bólu. Nie wszystkie bóle głowy wynikają jednak z obrzęku. Czasem winne są nadmiernie napięte mięśnie lub podrażnione nerwy. W każdym przypadku mamy do czynienia z reakcją organizmu na jakiś czynnik drażniący. Przy bólach wtórnych łatwo wskazać ich źródło, ale wciąż nie do końca wiadomo, co powoduje bóle pierwotne. Naukowcy próbują ustalić przyczyny trzech ich głównych typów: nawracających i długotrwałych migren, gwałtownych i przeszywających klasterowych bólów głowy oraz najczęstszych bólów napięciowych. Te ostatnie sprawiają wrażenie, jakby ktoś zaciskał na głowie obręcz. Powodują wzrost wrażliwości mięśni otaczających czaszkę, które zaczynają pulsować bólem w rytm przepływu krwi. Choć pacjenci często wskazują na stres, odwodnienie czy zmiany hormonalne jako wyzwalacze, te czynniki nie tłumaczą w pełni mechanizmu powstawania bólu napięciowego. Przykładowo w przypadku odwodnienia dochodzi do lekkiego kurczenia się mózgu i odciągania go od czaszki, co powoduje inny rodzaj dolegliwości. Istnieją różne teorie dotyczące faktycznej przyczyny bólów napięciowych. Niektórzy badacze podejrzewają nieprawidłowe reakcje naczyń krwionośnych, inni nadmiernie pobudzone nocyceptory, ale ostateczna odpowiedź wciąż pozostaje zagadką. Większość badań nad pierwotnymi bólami głowy koncentruje się na tych bardziej dotkliwych.
Migreny mogą trwać od kilku godzin do nawet 3 dni i powodować uczucie ściskania czaszki. W 20% przypadków towarzyszą im zjawiska zwane aurami. Nadmierna aktywność nerwów czuciowych prowadzi do zaburzeń widzenia, błysków świetlnych, geometrycznych wzorów lub mrowienia kończyn. Klasterowe bóle głowy to jeszcze bardziej ekstremalna przypadłość. Powodują przeszywający, piekący ból za jednym okiem, któremu mogą towarzyszyć zaczerwienienie, opadanie powieki i zwężenie źrenicy. Czy istnieje skuteczne lekarstwo na te schorzenia? W przypadku bólów napięciowych oraz większości bólów wtórnych pomocne okazują się leki przeciwbólowe i przeciwzapalne dostępne bez recepty. Niektórych przyczyn jak stres, przemęczenie oczu czy odwodnienie można po prostu unikać. Jednak migreny i klasterowe bóle głowy są bardziej skomplikowane. Nie ma jeszcze uniwersalnej terapii, która działałaby u wszystkich pacjentów. Na szczęście badacze nieustannie pracują nad rozwiązaniem tej zagadki. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnij zostawić lajka i zasubskrybować kanał.